Witajcie, witajcie. Odcinek miał być wczoraj, jednak e, przydarzył mi się mały wypadek przy pracy, no ale opowiem o tym w dalszej części odcinka. E, Przychód, jaki osiągnąłem piętnastego, to tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć złotych i wysłałem pięćdziesiąt osiem przesyłek. W sumie to wysłałem sześćdziesiąt przesyłek, bo dwie faktury jeszcze były wystawione, także można powiedzieć, że przychód to prawie tysiąc siedemset złotych. Jest środek tygodnia i taki przychód naprawdę robi wrażenie. Aktualnie e, całościowy przychód to pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. I teraz opowiem Wam o wypadku przy pracy. E, wygląda to pięknie. Codziennie prawie po sześćdziesiąt przesyłek. E, do tego trzeba jechać do pracy, do tego trzeba żyć, trzeba jeść, trzeba spać. No i z tym snem to było tak, że spałem przez cały tydzień praktycznie po sześć godzin dziennie, nawet no, na dobę, nawet nie całe. I, i, i zawsze tak sobie uważałem, że po trzecim dniu to już jakoś pójdzie. No ale niestety ten czwartek to był taki, byłem tak styrany, przez cały dzień po prostu chodziłem po podwórku i, i pracowałem, jakby mnie po prostu ktoś młotkiem walnął. Tak, chodziłem, no, no masakra, byłem tak wykończony. I wyobraźcie sobie, że dwudziesta trzydzieści e, zjadłem tam kolacyjkę, przysiadłem trochę i tak o dwudziestej drugiej trzydzieści moja małżonka mnie obudziła. <laughs> No, także to był ten wypadek. Już byłem tak wykończony, że po prostu, no po prostu padłem. Można powiedzieć, że spałem przez jedenaście godzin, bo jak się ocknąłem, to umyłem tylko zęby i poszedłem dalej spać i wstałem sobie dzisiaj o siódmej trzydzieści. Oczywiście e, musiałem wziąć wolne w pracy przy piątku, e, no bo paczki niespakowane. No po prostu taka sytuacja, jestem teraz tak wybity z rytmu, z tego wszystkiego, że, że masakra. No ale mówię, tak to wygląda pięknie, że pracę można połączyć z dodatkową pracą, no ale przychodzi taki moment, w którym się nie da. No i jak już wykorzystam te wszystkie dni urlopu w pracy, no to będę już zmuszony kogoś zatrudnić, no bo musiałem rano zadzwonić, że mnie nie będzie, no i, no i mnie nie było. Siedziałem i pakowałem paczki. Jeszcze w sumie siedzę i dopakowuję. No, ale takie życie. No mówię, tak to pięknie wygląda, takie piękne przychody. Także dzisiaj krótki odcinek z podsumowaniem. No, miał być wczoraj ten odcinek, także wrzucam go dzisiaj, a dzisiaj wieczorem jeszcze coś tam dorzucę. No.